Halo?
Halo, tata, ja zajechałam tam, gdzie te opony wymieniałam. Chciałam się umówić, e, kiedy mogę przyjechać, ale powiedzieli, że mają teraz jakieś powietrze premium i że jak za, napompują mi tym koła, to nie muszę wymieniać. No i mi napompowali za 200 zł.
Że co?
No, że jak napompuję opony powietrzem premium jakieś tam mają, to nie muszę wymieniać na zimowe i napompowałam.
Ty, ty mm, słyszysz, co ty mówisz w ogóle, czy, czy ty nie słyszysz, co ty mówisz, dzieciaku?
No co?
To ty y, uważasz, że co, ty będziesz jeździła letnimi oponami w zimę?
No ale na tym powietrzu premium.
Ale co ma powietrze, kurwa, do, do, do opon? Ty mądra jesteś?
No nie wiem, no tak mi w tym warsztacie powiedzieli.
Ty, Marcela, ty, ty masz coś, kurwa, jesteś, ty jesteś pani inżynier, czy kto ty jesteś jakaś, kurwa? Ty myślisz, co ty, ty w ogóle mówisz, co ty, ty, ty w ogóle wiesz, co ty gadasz?
No dobra, to wracam tam.
Za dwie stówy zapom- napompował ci powietrza do kół?
No ale premium.
Ale co to znaczy premium, kurwa? Może ci nawet helem, kurwa, nadmuchać te powietrze, a opony musisz mieć zimowe. Co on jakiś jebnięty ten ktoś? Kto to, kurwa, jest?
No tam, gdzie zawsze wymieniam opony.
Ty myślisz, kurwa, co ty mówisz, gadasz do mnie? Czy ty nie, nie dzwoń do mnie nawet z takimi rzeczami, bo, bo i jak ty tak składałaś te CV do pracy, to ja się nie dziwię, że jeszcze do ciebie, kurwa, nikt nie zadzwonił. Dobra, na razie, bo ja już nie mogę, kurwa, słuchać tego.
No pa.